Zjawisko fotoelektryczne jest to zjawisko fizyczne, polegające na emisji elektronów z powierzchni przedmiotu, zwane również precyzyjniej zjawiskiem fotoelektrycznym zewnętrznym, dla odróżnienia od wewnętrznego. W zjawisku fotoelektrycznym wewnętrznym nośniki ładunku są przenoszone pomiędzy pasmami energetycznymi na skutek naświetlania promieniowaniem elektromagnetycznym, np. światłem widzialnym o odpowiedniej częstotliwości, zależnej od rodzaju przedmiotu. Emitowane w zjawisku fotoelektrycznym elektrony nazywa się czasem fotoelektronami. Energia kinetyczna fotoelektronów nie zależy od natężenia światła, a jedynie od jego częstotliwości. Gdy oświetlanym środkiem jest gaz, zachodzi zjawisko fotojonizacji, natomiast gdy zachodzi zjawisko fotoelektryczne wewnętrzne, mówi się o fotoprzewodnictwie. Odkrycie i wyjaśnienie efektu fotoelektrycznego przyczyniło się do rozwoju korpuskularno-falowej teorii materii, w której obiektom mikroświata przypisywane są jednocześnie właściwości falowe i materialne. Wyjaśnienie i matematyczny opis efektu fotoelektrycznego zawdzięczamy Albertowi Einsteinowi, który w 1905 roku wykorzystał do tego hipotezę kwantów wysuniętą przez Maxa Plancka w 1900 roku. Efekt fotoelektryczny jest powszechnie wykorzystywany w fotokomórkach, bateriach słonecznych, fotopowielaczach, noktowizorach, elementach CCD, w aparatach cyfrowych i fotodiach. Pochłaniane przez te urządzenia światło wykorzystywane jest do wytwarzania prądu elektrycznego i generowania ładunku, którego ilość można zmierzyć. Zjawisko fotoelektryczne znajduje zastosowanie w ogniwach fotoelektrycznych służących jako detektory światła w aparatach cyfrowych. Czułość i efektywność przetwarzania światła na ładunek zależy od materiałów, z których wytworzone są elementy światłoczułe. Najogólniej rzecz biorąc, są to całe sieci ogniw fotoelektrycznych. W zależności od rozwiązań technicznych przetwarzania światła na sygnał elektryczny mówi się o detektorach CCD i CMOS. Oba typy detektorów przetwarzają światło na ładunek elektryczny i dalej na napięcie. W detektorze CCD ładunek z każdego piksela jest wysyłany przez niewielką liczbę połączeń, przetwarzany na napięcie i wysyłany dalej jako sygnał analogowy. W detektorze CMOS każdy piksel ma swój własny przetwornik, ładunek napięcie, często również wzmacniacz. Niewątpliwie zjawisko fotoelektryczne znajdzie jeszcze zastosowanie w wielu dziedzinach naszego życia. Dziękuję za uwagę. Produkcja, montaż, lektor Adrian Wyrwich.